Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Star Wars Ostat... Upadły Zakon? Tak, Upadły Zakon, nie? Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie, a ja nie przedłużam i lecimy. Mm. My mamy się tam dostać, tą windą taką. To chyba musimy się tak to wrócić, nie? Tędy. Albo wrócimy się tędy. To odcinek wcześniej przyszliśmy. Jadę windą do góry i zobaczymy, czy dobrą stroną będę szedł. Ta, dobrą, nie? Tak to tam bym musiał na obkrętkę chyba zajebać. Chociaż...
Kontakt z wrogiem. Przygotować się.
Dobrze. Dawać ogień zaporowy! Szybko, zdjąć go!
No, dawaj. Zostaw mnie, szmato.
Błąd skaneru.
Zajebiście. Chodź tu, kurwo. Łaciach! Dobrze. To gdzie ja mam iść tak to? A ja się tak naprawdę to ja się wracam, czyli że ja tamtędy powinienem iść chyba. Aha. Dobrze, jakoś tam na górę się dostać. Tylko szczerze nie wiem jak, więc dobra, wrócę się tam. Zobaczymy, co jest pięć. Zjeżdżamy jeszcze raz, patrzymy. Może tam jest dobra droga, nie? Trzeba zawsze zobaczyć to. I hop. Dobra, lecimy. A, bo my prąd podpięliśmy, no tak. Czyli tam przejście jest? Nie, nie ma przejścia tam. M. To jest centralnie nad nami. Gdzie mamy się dostać? A, dobra. To tutaj trzeba, aha. E, łatwe było.
Szarżuję. Nie masz racji bytu.
Tylko że ja... Ja rozkminy robiłem.
Powinienem się wycofać.
Naruszona spójność konstrukcji.
Zostaw! O nie, zabił mi go. Chciałem pomóc.
Walić w niego!
Zajebany.
Nie odpuszczać!
Zdychaj, śmieciu. Dobra, nie żyje. Możemy iść dalej. Chodźcie.
Wykryłem nieprzyjaciela. Potwierdzam.
Chodźcie. Strzelać.
Mogę strzelać!
Nie, nie chcę go, nie chcę go atakować, kurwa, ty chcę.
Nie dać się trafić!
No, no, dajesz.
Ten Jedi jest niebezpieczny!
Dajesz.
Wycofuję się!
No, dawaj. Zajebiście.
Przygotuj się!
Jedi! Nie damy rady przebić mu kadłuba.
Robi się!
O, zapomniałem, że to ja mogę tym wybuchem atakować. Dobrze, zajebiście. Dawaj rakietnicę. Dobrze. Le... Dawaj jeszcze, dawaj.
Dobij go!
Pomocy! Z tym! Z tym!
Dobra, kończymy, kurwa. Zajebiście. Cutscenka? Chwila prawdy. Dobra, cutscenka. Woody nam dziękują. Łuki, nie Woody.
Słuchajcie! To były trudne lata. Oni zabrali nam bliskich, przyjaciół, rodziny. Mroczny czas. Jednak ogień wciąż płonie. Nadzieja wciąż trwa.
Jedi jeszcze nie przepadli. My nie przepadliśmy. Kashyyyk wciąż nie przepadł.
Przepadło.
Za sprawę! Wiecie, co Imperium zrobiło z Kashyyyk? Takie historie dzieją się w całej galaktyce. Moja grupa chętnie przyjęłaby Jedi.
To zaszczyt. Ale
Mamy misję do wykonania.
mamy misję, której nie mogę przerwać. Jeszcze nie.
Będę czekał. Pamiętaj o tym.
Będę pamiętał o tobie, mordo.
Kal, jestem Mari Kosan, a to dowódca Choyyssyk.
Siema, Joystick. Co tam ciekawego?
A nie znam waszego języka.
A ja go rozumiem.
Choyyssyk mówi, że zrobi wszystko, żeby znaleźć Tarfula i poręczy za was.
Myślisz, że żyje?
Więcej wiary, Kal. Będziemy w kontakcie. Za sprawę.
No to będziemy w kontakcie. Mhm.
Znasz Tarfula?
O, o.
Był w załodze Tarfula. Pojmano go w trakcie misji. Tarful nie chciał ryzykować misją ratunkową. Długo tkwił w tej rafinerii.
Mm.
Choyyssyk znajdzie wam Tarfula, ale on ciągle się przemieszcza. To może potrwać.
Mm.
O więcej nie proszę. Dziękuję.
Dobra. To chodź, joystick. No. Gdzie mamy iść? Zaraz na mini mapie sprawdzę. Porozmawiam z nim jeszcze dookoła. O! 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 O!
Poradzą sobie. Daj mi chwilę. Dobra robota.
To ilu załatwiłeś?
Ze dwudziestu?
Ja czternastu.
Musisz nadrobić.
Jasne. Im dłużej żyję, tym więcej imperialnych utłukę.
Kara za to, co zrobili z twoim domem.
Z naszym domem. Siedzimy w tym razem. Łączy nas sprawa. Jesteśmy rodziną.
Mm.
Co stało się tobie, stało się mnie.
Zajebiście. Siema, mordo.
Walczysz już tak długo. Wojna czegoś cię nauczyła?
Nic tak nie zbliża jak nieszczęście. Wszystko, co odbiera nam Imperium, dodaje nam sił. Każda krzywda zachęca, by do nas dołączyć. Trzymając się razem, zwyciężymy.
Tak jak dziś. Dziękuję.
Dobra, ja chcę, ja chcę już iść. Mogę już iść? Łuki idzie ze mną? Nie. To gdzie ja mam iść teraz? Gdzie mam zadanie? Ja zadanie mam tam. Ale tu... O, jednak się da. Interakcja.
Monitorowałam łączność Imperium i coś przechwyciłam. Projekt Świder został reaktywowany. Imperium może znaleźć kolejny grobowiec Zeffo.
Ta?
Przed nami jeszcze sporo pracy. Czy So i reszta są bezpieczni? Zawsze widzisz pozytywy, co?
<laughs>
Ej, um, dzięki. Za wszystko.
A, my tu jesteśmy. A, bo my na statek mamy iść. E, to nie tędy, mordo. Statek jest w tą stronę. Tam byliśmy. Siema. Gdzie nasz statek, mordy? Tu.
Hej, Sir.
Kal, dobrze, że jesteś cały. Odezwała się Mari Kosan. Wiemy, że nie znalazłeś Tarfula.
Uwielbiam ryzykować życie po nic. Coś wspaniałego.
Ale chociaż pomogłeś w dobrej sprawie.
Wcale nie po nic. Mari i Joystick dadzą radę.
Grunt to pewność siebie.
Hmm?
Każdemu by się przydała od czasu do czasu.
Tak, oczywiście.
Hej, ja też staram się być pewny. Na przykład tego, że jak zginę, to się bardzo wścieknę.
Spisałeś się. Nie znaleźliśmy Tarfula, ale ocaliłeś wiele istnień. Pamiętaj o tym.
Dzięki.
I co teraz robimy? Mam do statku wejść, dobra. Mam nasionko nowe?
Przypominają o tym, gdzie byliśmy.
Tak. To ja bym w sumie poszedł przemedytować. Odpocznij, mordo. Kal sobie odpoczął, dobra. Gitara. I co ja mam zrobić? Lecieć dalej. Czy co? Chyba lecimy dalej, na inną planetkę.
Dokąd teraz, Kal?
Teraz lecimy tutaj. Cofnij. Yy, leć, leć, leć. Poder jest.
Lecimy na kolejną planetę.
Powrót na Zeffo, co?
Imperium mogło znaleźć grobowiec Zeffo. Musimy się pośpieszyć.
Cóż, szkoda. Ludzie S O mówią coś o grze na duże stawki. Parę kredytów zawsze się przyda, nie?
Hazard! Greez, rusz głową. Jak tak dalej pójdzie, pomioty akcjonów w końcu cię odnajdą.
Te gnidy? Wyczuję ich z odległości parseka.
Nie potrzeba mi nowych problemów z bandytami przez twoje zamiłowanie do hazardu.
Uuu, dowiedzieliśmy się czegoś nowego.
Dobra, tak, racja. Potrzebuję się tylko czasem nieco zrelaksować. Tak czy siak, to już przeszłość.
Czteroręki bandyta jest y, hazardzistą, nie?
Nie będzie problemu. Chodź tu, młody, za chwilę lądujemy.
Wracamy na Zeffo. A mogę z wami pogadać? Gdzie wy jesteście? Tu nie. To wy jesteście na, na zewnątrz pewnie. A, na zewnątrz są.
Czeka nas bardzo długa podróż.
No i zajebiście.
Te starożytne grobowce nie przetrwałyby tak długo, gdyby było łatwo je znaleźć.
Mogę podjąć się tego zadania.
To dobrze. Cieszę się, że wierzysz w to, co próbujemy osiągnąć.
Yy, wierzę w tę misję, mam wątpliwości.
Wcześniej nie byłem pewien.
Nie dziwię ci się. Byłeś sam na Bracce przez długi czas. Pewnie spodziewałeś się Jedi z Najwyższej Rady. A zamiast tego dostałeś nas.
A wy mnie. Siedzimy w tym razem.
Dokładnie tak.
Jesteśmy drużyną. Nie mogę z was z tobą rozmawiać.
Ojczysty świat Zeffo. Cordova spędził tu sporo czasu.
Cordova spędził całe życie na badaniu historii galaktyki w wielu różnych miejscach. Zabrał mnie na kilka swoich wypraw. To było pouczające.
Mhm.
Naprawdę wierzył w przeszłość?
Naprawdę wierzył w przyszłość. Ale bez przeszłości nie ma przyszłości.
Dobra, to zajebiście. Ja już lecę. Wróciliśmy na Zeffo. Ciekawe, co nowego odnajdziemy tu. O. No sobie poczekam. I teraz mogę strzelać. Siema. Siema.
Dam radę.
No i po was. Faj, faj, fajnie było tutaj się bawić ze mną.
Faktycznie wzmogli wysiłki. Jesteście bezpieczni?
Ty zajmij się misją, a ja zajmę się tym, żeby nas nie znaleźli. Będzie dobrze.
Brać go! Przyjąłem. Będę uważać na filaki. Nie mogę już walczyć!
Rozjebani. Wow, Page. Dobrze.
Atakujemy pozycję wroga.
Coraz więcej ich tu jest, nie?
Trudno go namierzyć. Już idę.
Spać, śmieciu. Dobrze. Akurat ja pa...
Żołnierze dystansowi zginęli. Zmiana taktyki.
Ja pamiętam, ja tu mam skrzynkę do zniszczenia.
Zapłacisz nam za to! Już po tobie.
To jednak widzowie powrót tak czy siak tutaj był, a chciałem tutaj wrócić samemu, nie? Żeby tą skrzynkę otworzyć. A, trzeba naprawić łącze. A jeszcze łącza nie ma naprawionego, myślałem, że to było naprawione. Cześć śmieciu. I zdech. <laughs> Może tu zakończymy odcineczek, widzowie. Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.